Scrollując internet, w pewnym momencie natrafiłem na to wideo.
Oburza cię ten napis? No i bardzo dobrze! Dlaczego myślisz, że traktowanie zwierząt jak maszyny i produkty jest takie cool? Czas się obudzić, człowieku! A może podoba ci się zabieranie mleka małym cielakom? Otwórz oczy! Not being vegan is not okay. Czas to zaakceptować.
I przyszedł mi dość fascynujący pomysł, żeby dać mrówkom grzybiarkom mysz. I zobaczymy, czy się nią pożywią, czy dadzą to na grzybka, czy też zostawią ją w spokoju, bo mrówki grzybiarki występują w Ameryce Południowej. Mrówki te chodzą do dżungli, zbierają tam liście, martwą materię i następnie transportują ją do grzyba. Potem wcierają w ten grzyb, no i grzyb odwdzięcza im się, dając im zarodniki, które mogą się pożywiać. Te mrówki z grzybem żyją w dość dobrej symbiozie, która trwa już nieprzerwanie od wielu milionów lat. I sama hodowla mrówek grzybiarek jest bardzo satysfakcjonująca, jeżeli chodzi o taką obserwację tych mrówek. I na co dzień mrówki te pożywiają się liściami na przykład brzozy, więc ja tak naprawdę kupuję te liście za dość śmieszne pieniądze, bo one chyba chodzą na Allegro po pięć dziesięć złotych. No i trzymam sobie te oto piękne mrówki, które normalnie możecie też zaobserwować w ogrodach zoologicznych. One są też tam w miarę popularnym gatunkiem, który jest wystawowy. Ten koncept dawania im w tym momencie mięska, który jednocześnie jest trochę wywróceniem tego, jak wygląda ich łańcuch żywienia, jest dla mnie bardzo fajny, więc możecie teraz zobaczyć, jak im właśnie szykuję myszki i myszki dałem do plastikowego pudełeczka, żeby nie nabrudzić im też formikarium. Jeżeli mrówki by zaczęły je, wiecie, ćwiartować i tak dalej, no to byłby dość duży syf. Dawały teraz na arenie, no i dla mnie w ogóle zero zaskoczenia. Mrówki nie były zainteresowane totalnie myszkami. Naprawdę, byłem w szoku, obserwując to, jak na początku mrówki przyszły, zobaczyły i sobie poszły. Nawet dostały później ode mnie jabłuszko i były bardziej zainteresowane tym jabłuszkiem niżeli samymi myszkami. Zrezygnowany doszedłem do wniosku, że dobra, nie będziemy marnować, wiecie, martwej materii. Ogólnie te myszki są zakupione też ze sklepu zoologicznego, więc one były martwe już od samego początku. To nie jest tak, że ja uśmierciłem czy coś przy nich robiłem. Możecie takie myszki kupić dla osób oczywiście nieobeznanych z terrarystyką. Więc tą lepiej wyglądającą myszkę pamiętaj, drogi widzu, żeby zajrzeć do partnera naszego kanału, czyli Ants Invasion. Mają bardzo duży wybór mrówek. Luknij proszę w link w opisie. Dałem do moich drugich mrówek, które są z Afryki i są to Camponotus maculatus. Kolonia się zwie Dark Gold Empire, przez to, że mrówki są tam bardziej ciemniejsze, chociaż z biegiem czasu pojawiła się kasta jaśniejszych mrówek. Ja nie wiem kompletnie, o co tu chodzi, czemu są niektóre jaśniejsze, niektóre ciemniejsze i po dziś dzień wychodzą takie i takie. Wydaje mi się, że może ta kasta jaśniejszych być tylko i wyłącznie w samym gnieździe albo dużo mniej wychodzić na zewnątrz. Nie wiem, mogę się tylko domyślać, ale jest to, nie ukrywając, trochę rasistowskie, patrząc z punktu widzenia, gdzie one żyją. Wracając jednak do samej myszki. Mrówki, jak dostały tę myszkę na arenie, dałem ją też na podkładce z druku trzy D, żeby nie narobić większego jakby syfu, żeby one, wiecie, nie zaczęła, jakby się rozkładała, mieszać je z torfem i żeby później nie było problemu trochę ze sprzątaniem. No więc mrówki od razu wręcz do niej ruszyły i zaczęły sobie dziubać. I tak sobie dziubają już od dwudziestu czterech godzin. Myszka nie wygląda jakoś super spektakularnie, bo przy niej pracują robotnice minor i to jest tak, że one nie mają jakichś super mocnych żuwaczek, więc to, no, tam nie ma jakichś spektakularnych widoków, które dla was mogłyby być gorszące, ale mimo wszystko fajnie to wygląda, jak mrówki sobie tam przy niej pracują i praktycznie pożywia się nimi około stu larw w tym momencie, bo to jest tak, że one wydziubują kawałek, transportują do gniazda, a ta kolonia ma bardzo dużą ilość potomstwa, więc ta myszka się nie zmarnuje. Tak to się właśnie prezentuje z hodowlą mrówek, jeżeli chodzi o takie większe kolonie, no bo często ludzie kupują właśnie też mięsa normalnie nawet w marketach i dają takim mrówkom, więc to jest taka ciekawostka. Jednak wracając do samych mrówek grzybiarek, to zostawiłem im tamtą drugą myszkę i uznałem, że dobra, zobaczymy może po dłuższym okresie czasu, czy coś się nie zmieni w ich zachowaniu i czy nie zaczną podchodzić do tej myszki i coś przy niej pracować. No i jednak okazało się, że mrówki grzybiarki nie są do końca takimi weganami, jak nam się wydaje, bo zaczęły ćwiartować normalnie tę myszkę. I możecie zobaczyć, jak ta myszka w późniejszym czasie zaczęła właśnie coraz gorzej wyglądać, chociaż już była też w złym stanie, jak ją wyciągałem z zamrażarki, bo ona była dość długo tam. Jednak mrówki, jak zaczęły przy niej już pracować, to po dwudziestu czterech godzinach wygląda ta myszka tak. Widać, że mrówki nie są super zainteresowane ćwiartowaniem tej oto myszki, robią to bardziej dość ograniczony sposób. Może to być powód też tego, że kolonia była bardzo, ale to bardzo dobrze już nakarmiona trochę wcześniej. I jak możecie zobaczyć, po samym grzybie on jest bardzo wypchany liściami, ich jeszcze magazyny w samym grzybie były wypchane, więc zakładam, że tu był jednak problem. Ale jak już zaczęły pracować przy tej myszce, to teraz wygląda tak. I to jest naprawdę obrzydliwe, a jednocześnie piękne w hodowli zwierząt, że takie widoki możecie zobaczyć u siebie na hodowli. I aż musiałem sobie to później porównać ze starymi nagraniami Carebara Diversa, które też dostały ode mnie myszkę i wyglądało to już tak. Ta kolonia nie była akurat u mnie, tylko to była kolonia znajomego, ale mega to wyglądało, jak właśnie te mrówki na przykład furażerowały, robiły ogromne szlaki, pożywiały się tą myszką, a następnie później transportowały je kawałki do gniazda i dzięki temu kolonia mogła, wiecie, trwać dalej. U Acromyrmex octospinosus to jest już za to taki eksperyment, bo nie ma nagrań, które by pokazywały, że mrówki grzybiarki bardzo są zainteresowane jakimikolwiek padlinami lub transportem ich, ale możliwe, że mogą transportować pojedyncze jakieś padnięte owady z dżungli. To nie jest wcale wykluczone, bo jak dawałem im na przykład owada karmowego, to on normalnie po chwili został wniesiony na grzyba. Możliwe nawet, że mogą upolować takiego owada bo one dostały akurat padniętego, ale wydaje mi się, że mogłyby nawet takiego owada upolować, patrząc po zachowaniach, które mogłem zaobserwować, na przykład, nie wiem, skoczogonków i acromyrmex octospinosus, że mrówki normalnie atakowały te skoczogonki i przeganiały je, więc większe owady, wydaje mi się, że to nie byłby dla nich problem, patrząc też, że moja kolonia była potężna, więc one praktycznie w chwilę mogły rozszarpać takiego skoczogonka, bo mają bardzo mocne też żuwaczki, mrówki grzybiarki ogólnie muszą podciąć te liście, więc ich żuwaczki są bardzo ostre, bardzo mocne i w ogóle jeszcze acromyrmex mają coś takiego, że ich pancerz chitynowy jest dużo mocniejszy niżeli na przykład takich atta, które, wiecie, mają dużo za to chyba ostrzejsze żuwaczki, bo one potrafią na przykład się przebić już przez skórę. Acromyrmex akurat potrafią uszczypnąć, co jest też nie ukrywając bolesne, ale nadal potrafią też zrobić krzywdę. Dlatego nie dziwi mnie to, że one mogły, wiecie, normalnie taką myszkę doprowadzić do takiego stanu, no i że mrówki raczej mogą to traktować jako taką dodatek do diety, jakiś taki rzecz, która pojawia się okazjonalnie, ale zasadniczo w naturze nie mają za bardzo potrzeby, żeby tym się pożywiać. I jeszcze, drodzy widzowie, napiszcie mi w komentarzu, co by mogły zjeść jeszcze mrówki grzybiarki. Macie jakieś propozycje? Nie wiem, hamburgery, jakieś inne ciekawe potrawy, bo mam ostatnio właśnie taki koncept, żeby z nimi poeksperymentować i zobaczyć, czy takie przetworzone też jedzenie są w stanie na przykład zjeść albo przekazać na swojego grzyba. Jeżeli macie jakieś swoje propozycje, piszcie je w komentarzu.